I witam Was w kolejnym odcinku z gry Wolfenstein.
Panzerfaust! The Kreisau extraction team just ahead of us reports there is a six-man Panzer Grenadier unit hiding in the next block.
Mhm.
You must eliminate him before grenade moves forward.
Dobra, spokojnie, masz. No jak go mógł spudłować? Ten jaki twardy. Dwa strzały przyjął, ale już po sprawie. Tam kogoś nie ma? Nie. Hmm. Dobra, jedziemy sobie. Misja czwarta, część pierwsza tej misji. Na ten moment. Pozbierajmy sobie, co tu ciekawego jest. Czołg tam stoi, czeka na coś. Nie wiem, czy... Coś tu, kurde, słyszałem, tylko nie wiem, czy to odgłosy tła były. Wow! Snajper. Pierdzielony. Nie wiem, czy była konieczna eliminacja go, ale nie będę płakał z tego powodu. Może w przyszłości mi nie będzie przeszkadzał. Zdejmę sobie słuchawkę, w ogóle te duże słuchawki założyłem sobie na łeb w ten upał. Także życzę sobie powodzenia. A, niespodzianka, ziomuś. Idę tu. To jest chyba tam jest powrót, nie? Jeszcze się upewnię. Przeładuję broń. Ta, ta, to są te trupy. No dobra, idźmy tam. I zaraz sobie zobaczymy, czy tu jeszcze kogoś... No jest cwaniaczek. Wow! Was? Skąd on strzela? Wow! Kurde, cwaniaka. Przynajmniej mi zostawił broń. Muszę trochę skupić. Wiecie, to jest nowa sesja nagraniowa. Jestem jeszcze taki niewczuty. O, może tak. Coś tam jest? Nie. Hmm. Mhm. Nie wiem, czy tam czegoś zniszczyć nie będę musiał. <clears throat> Siema.
Excellent work. Now keep moving. You must locate the extraction team.
A, to on rusza już, spoko. Czyli trzeba było po prostu wszystkich tu w okolicy wyeliminować. To idę do niego. Jedzie tu.
Co to było? Znaczy jednak dobrze tego snajpera.
I will destroy the bell tower in case there are more snipers.
Już się snajpera pozbyłem, koleżko.
Our team has just linked up with the defecting scientists, but they are under heavy fire in the next block. He just did hurry!
Ale ja już tego snajpera zabiłem. Nawet broń tam lewituje. Nie wiem, czy muszę iść dalej. Pewnie tak. Kurde. Tutaj to są takie miejscówki. Ej, co jest? Hmm. Masz. No, pff, jasne. Na szczęście mam tu zapis.
Our team has just linked up with the defecting scientists, but they are under heavy fire in the next block. He just did hurry!
No nic, zobaczymy jeszcze raz. No i co, teraz ci się ziomuś nie udało nawet tam dobiec, co? Chyba że tam w ogóle jakiś inny typek stał. Dobra. Kurde, trochę mi tu słońce przeszkadza, nie powiem. Nie, to działko raczej mi się do niczego nie przyda w tym momencie. Jeszcze tu już nikogo nie ma. Nic tam nie widzę. Nawet tam przejść nie mogę, więc raczej nie tędy droga. O ty! Masz. No i ku. Ale jeszcze chcę wyjść na chwilę. Tu się idzie na górę. No to przejdźmy się jeszcze tu. Bo tutaj to mi się wydaje takie mniej oczywiste to przejście jest. Cholera. Nie zauważyłem go. Nie wiem, czy ja tutaj muszę iść, czy... Tam jakiś ciężki ostrzał w ogóle jest. O nie. Koleś z miotaczami, no tylko tego mi trzeba było. Masz.
Co? Jakiś naukowiec został zabity. Ale nie od tego miejsca chciałbym, tylko od tego zacząć. Niestety ten system tych save'ów jest dość kiepawy. A mam tą broń. Dobrze się przyda. Masz. Nie ma.
Good. Scientist is safe, but there's heavy resistance along the last road before the weapons complex. Let's go.
Lepiej zapiszę. Po...
Thank you for your assistance. We will move the scientist out soon. You better get going.
Mówisz, że mam się lepiej ruszać. Spoko. <clears throat> Chciałem się chciał tutaj jeszcze troszkę rozejrzeć. Bo tutaj tak na chybcika przebiegłem. Wszystko. A tu jest ten z tym miotaczem był. A tutaj była ta dziura, w którym tam patrzyłem. O! Na przykład. To się przyda. Okej, chyba muszę wrócić. Bo tu już nigdzie nie przejdę. Nie?
I'm under attack. They have more anti-tank weapons. Hurry!
Dobra, już idę.
I can't take much more of this. Move!
No już, już, nie panikuj. Ziom. Nie no, serio? No kurde. Czyli tak. Niestety trzeba się tu śpieszyć. Oczywiście nie jest to limit. W ogóle save to się wczytują jakoś tak z dupy.
For your assistance.
Dobra, ja już idę tam, bo
Scientist out soon.
widzę, że nie ma na co czekać. Bo zaraz mi czołg zniszczą. No właśnie. A tak przy okazji. Wziąłem tamto? Pewnie nie. No nie. Ciekawe, czy tędy można przejść? Można. No to elegancko. Dobra, jedziemy.
I'm under attack. They have more anti-tank weapons. Hurry!
Ty, ty mnie nie przejeżdżaj tutaj. O kurde. A ten tam stoi, się nie przejmuje.
You may enter now. Good luck on your mission.
No gdzie mnie tu z tyłu, przyjacielu? Dobrze. Kurde! Kurde, nic tu nie widać kompletnie. Jeszcze gdzieś zablokował mi na tym. Ach! Mnie szlak trafi. Masz. A można się tu wspiąć. <clears throat> Tu gdzieś można przejść. Nic, zobaczmy to. Jakiś sekret. Czy to nawet nie jest sekret? Mhm. Całe szczęście, że się nie połamałem. Tych drzwi raczej nie można otwierać. O, Lugera jeszcze mi zebrał. Drugiego zresztą też, z tego co widzę. Kurde, ciemniej to powinno być, moim zdaniem. <clears throat> O nie! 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 Kurde, nic nie widzę. Chodź tu. Przyjdzie? Czy się klasycznie gdzieś zaklinował? Masz. Pod którym w ogóle jest ten? Pod dziewiątką. Ale beznadziejny jest ten miotacz ognia, przynajmniej na tych przeciwników tutaj. Hmm. Ciekawe, czy tu w środku coś jest w tym aucie? Nie. Kurde, mało co widzę, niestety. W dzień nagrywam. Co to było? Aha. Dobra, to tu mamy koniec. Okej.
Zbombardowana fabryka. Dobrze. Nic nie widzę. Halo. O, dobra. Słuchajcie, tutaj się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.